Funkcja liniowa, zadanie drugie, podpunkt A. Tutaj mamy do narysowania wykres funkcji, podobnie jak w zadaniu pierwszym. I też tutaj pokażę, jak narysować tą funkcję metodą schodkową, tak samo jak pokazywałam we wcześniejszym zadaniu i w ćwiczeniach. Tutaj jest tylko taka różnica, że mamy we wzorze tej funkcji ułamek. I ważne jest, że jak będziemy tutaj sobie wyznaczać punkty, współrzędne punktów należące do tej funkcji, żeby je nanieść na układ współrzędnych, to ważne jest, żeby te współrzędne miały liczby całkowite. Żeby na przykład nie wychodziło nam, że współrzędne punktu, który należy do funkcji, są ułamkami, na przykład 3, 1 druga i 2 trzecie. No bo jak to wtedy nanieść na ten układ współrzędnych? Zawsze jak wyznaczamy punkty do wykresu, to powinny być to punkty tak zwane kratowe, czyli takie, których współrzędne są liczbami całkowitymi. Jeżeli jest tak jak w tych naszych wzorach funkcji, które są w tym zadaniu, że jest ułamek przy x, to żeby wyszły nam zawsze te współrzędne całkowite, to wstawiamy do tabelki takie xy, żeby one były wielokrotnością tego mianownika. Czyli na przykład tutaj, jeżeli mam w mianowniku 2, no to robię sobie punkciki minus 2, 0, 2, tak? Jeżeli bym na przykład miała w mianowniku 3, no to robię sobie punkciki minus 3, 0, 3. I wtedy zawsze współrzędne będą liczbami całkowitymi. Także jak stosujemy tą zasadę, no to powinno nam się bez problemu udać dobrze tę funkcję narysować. Co innego jeszcze, jeżeli tutaj ta liczba, ta poza x, czyli współczynnik b, jeżeli jest też ułamkiem, no to już wtedy ta metoda tutaj się nie sprawdza. Ale jeżeli chodzi o to zadanie, czyli w takich przypadkach, gdzie tylko przy x jest ułamek, to tutaj zawsze Wam to ładnie wyjdzie. Także tutaj wyznaczyłam sobie wielokrotności tego mianownika, czyli liczby, które są podzielne na 2, czyli właśnie minus 2, 0, 2. No i teraz za x sobie podstawiam kolejno te liczby i obliczam y. Czyli mam działanie, mam działanie takie 1 druga razy minus 2 to jest minus 1, bo jak mnożę ułamek razy liczbę całkowitą, to mnożę tylko licznik i dzielę przez mianownik, tak? Czyli minus 2 razy 1 to jest minus 2 i jak podzielę na 2, to będzie minus 1 i jeszcze minus 2 to będzie minus 3 tutaj y dla x minus 2. Jak podstawię za x 0, to będę miała 1 druga razy 0 to jest 0, minus 2, no to będzie wynik minus 2. I jak podstawię tutaj dwójkę za x, no to będę miała 1 druga razy 2 to jest 2 drugie, czyli 1, minus 2 to minus 1. I te punkty nanoszę sobie na układ współrzędnych, czyli żeby mieć punkt do współrzędnych minus 2, minus 3, to idę sobie 2 w dół, 2 w lewo i 3 w dół, czyli tu będzie punkcik. Punkt do współrzędnych 0, minus 2, to nie idę lewo, prawo, idę tylko od początku układu w dół o 2.
I ja chcę mieć punkt o współrzędnych 2 minus 1, to idę sobie 2 w prawo i 1 w dół i mam kolejny punkcik. Teraz patrzę, jaki jest schodek, bo jeżeli dobrze policzyłam, to powinien być taki sam schodek pomiędzy tymi kolejnymi punktami, bo zobaczcie, że żeby dojść z tego punktu do tego, no to idę sobie 2 w prawo, 1 do góry i z tego do tego tak samo idę 2 w prawo, 1 do góry. I w ten sposób rysuję sobie kolejne punkty, już nie musząc nic, i nie muszę tutaj nic liczyć, czyli idę 2 w prawo, 1 do góry, mam kolejny punkt. 2 w prawo, 1 do góry, mam kolejny punkt. 2 w prawo, 1 do góry, kolejny punkt. Tu bym jeszcze mogła narysować ich więcej, ale dorysowywałam jeszcze tutaj w dół, czyli jak idę odwrotnie, no to idę 1 w dół i 2 w lewo, 1 w dół, 2 w lewo, 1 w dół, 2 w lewo i tak dalej. Jak już ten punkt mi się nazbiera, to łączę je linią i to jest właśnie funkcja o tym wzorze 1 druga x minus 2. Pozostałe funkcje też są wszystkie narysowane, wszystko jest wytłumaczone. Jest to już bonus dla osób wspierających kanał, także jeżeli macie ochotę na więcej, to serdecznie zapraszam do wspierania kanału. Poziom podstawowy, czyli pierwsza klasa średnia, to jest koszt niecałe 35 zł miesięcznie, dostęp do wszystkich filmików. Jeżeli macie na przykład sprawdzian albo coś przerabiacie w szkole i jeszcze czegoś nie nagrałam, a potrzebujecie, to koniecznie piszcie do mnie na Messenger. Chętnie nagram, jeżeli coś jest Wam potrzebne, a okazuje się, że czegoś brakuje, to proszę do mnie pisać.